Między majestatycznymi górami a zielonymi dolinami, odizolowana wioska skrywała historię bólu i oporu. Surowe zimy i palące lata kształtowały nie tylko krajobraz, ale także dusze, które tam mieszkały. Miguel, 12-letni chłopiec, nosił w oczach głęboki smutek po matce. Jego brązowe włosy i wrażliwa twarz zdradzały delikatną duszę, która znajdowała pocieszenie w naturze. Będąc sierotą i poddawany tyranii ojczyma, tajemnie pielęgnował nadzieję na lepsze dni, widząc w zwierzętach i wspomnieniach matki swoje jedyne schronienie w miłości i pokoju. Codzienność Miguela była naznaczona serią wyzwań, które kwestionowały jego młodą i kruchą egzystencję. Każde świtanie przychodziło, zanim słońce się wznosiło, kiedy Carlos, jego ojczym, krzyczał rozkazy, które echem odbijały się po kątach małego drewnianego domu. Zwierzęta czekały z niecierpliwością, podczas gdy Miguel zmagał się ze snem i zmęczeniem, przygotowując się na jeszcze jeden dzień wytężonej pracy. Zadania były niekończące się. Karmienie kur, dojenie krów, sprzątanie stajni i przygotowanie drewna na zimę pochłaniały każdą chwilę jego energii. Carlos obserwował każdy ruch krytycznym i surowym okiem, zawsze gotowy skrytykować lub ukarać za jakąkolwiek niedoskonałość. Twardość jego słów przekłuwała głębiej niż jakiekolwiek narzędzie, pozostawiając niewidoczne blizny na wrażliwej duszy Miguela. Jednakże żadna opresja nie była w stanie całkowicie zgasić światła nadziei, które tkwiło w 1900 sercu młodzieńca. W chwilach odpoczynku Miguel znajdował pocieszenie w zwierzętach, którymi się opiekował. Stary koń z łagodnymi oczami zdawał się rozumieć jego cichą bolączkę. Kury przywitały go drobnymi gdaknięciami, które brzmiały jak piosenki pocieszenia. Wspomnienia matki były jego prawdziwym azylem. W myślach wracał do chwil czułości, przytuleń i opowieści opowiadanych przed snem. Te wspomnienia były jak balsam, który łagodził twardość jego obecnej rzeczywistości, pozwalając jego duchowi nie ugiąć się całkowicie pod ciężarem ucisku. Carlos reprezentował więcej niż ojczyma. Był tyranem, który przemienił dom w więzienie. Jego ciągłe krytyki, częste wyzwiska i kary fizyczne podkopywały każdą próbę Miguela do odczuwania radości lub nadziei. Z każdym dniem młodzieniec zmagał się nie tylko z fizycznymi obowiązkami, ale i z wewnętrzną walką o zachowanie swojej godności i marzeń nienaruszonych. Nocą, zmęczony, Miguel pozwalał sobie marzyć. Jego oczy spoglądały przez okno na gwiaździste niebo, wyobrażając sobie światy, w których miłość i zrozumienie byłyby na porządku dziennym. W tych momentach jego więź z naturą i wspomnieniem matki wspierała go, obiecując, że ta rzeczywistość nie będzie jego na zawsze. Życie w wiosce zdawało się spiskować przeciw jego marzeniom, ale Miguel potajemnie pielęgnował iskierkę nadziei. Każde wykonane zadanie, każda zniesiona trudność była cichym krokiem w stronę jego wolności, nosząc w sercu pewność, że pewnego dnia jego historia będzie inna. Opresja Carlos nad Miguelem przybierała coraz bardziej bolesne Oblicze ukazując się jako niewidzialna sieć, która stopniowo dusiła marzenia i nadzieje młodzieńca. Z każdym dniem różnica między upragnioną wolnością a rzeczywistością wydawała się rozszerzać jak nieprzekraczalna przepaść, powoli pochłaniając ducha oporu Miguela. Największe napięcia występowały, gdy Carlos odkrywał jakąkolwiek niedoskonałość w wykonywanych zadaniach. Jego przenikliwe spojrzenie niosło ze sobą okrucieństwo, które wykraczało poza słowa, komunikując głęboką pogardę, która obniżała Miguela do poziomu mniej niż przedmiotu. Krytyka nie była jedynie słowna, ale także gestualna, z gwałtownymi ruchami, które sugerowały ciągłą groźbę przemocy. Samotność Miguela się nasilała. W wiosce nikt nie wydawał się gotowy do interwencji, jakby opresja była naturalną częścią ustalonego porządku społecznego. Ludzie odwracali wzrok, gdy młodzieniec przechodził obok, jakby jego istnienie reprezentowało milczący niepokój, który nikt nie chciał uznać. Ta izolacja społeczna potęgowała uczucie porzucenia i bezsilności. Marzenia Miguela, wcześniej kolorowe i pełne nadziei, zaczynały przekształcać się w szare koszmary. Każdej nocy jego wyobraźnia przechodziła między czułymi wspomnieniami matki a tragicznymi scenami uległości. Strach przed Carlosem nie mieszkał tylko w przestrzeniach fizycznych, ale kolonizował jego psychikę, tworząc niewidzialne bariery, które ograniczały jego zdolność wyobrażania sobie innego życia. Natura, dawniej jego azyl, zaczynała tracić swój czar. Zwierzęta, które wcześniej go pocieszały, teraz wydawały się współuczestniczyć w jego cierpieniu, cichymi świadkami jego opresji. Zielone pola i spokojny potok traciły kolor, przekształcając się w monotonne krajobrazy, które odzwierciedlały jego wewnętrzny stan zagubienia. Carlos reprezentował więcej niż autorytatywnego ojczyma. Był żywym symbolem wszystkich niesprawiedliwości, które Miguel doświadczył. Jego obecność ograniczała młodzieńca do stanu społecznej niewidzialności, negując mu nie tylko podstawowe prawa, ale i ludzką godność. Z każdym dniem Miguel czuł, że jego tożsamość wyparowuje, pozostawiając jedynie ciało wykonujące bezduszne zadania. Nadzieja, wcześniej tak żywa, zaczynała się rozwiewać jak poranna mgła. Miguel rozumiał, że jego sytuacja wymagała czegoś więcej niż rezygnacji. Musiał znaleźć wewnętrzną siłę zdolną przełamać niewidzialne łańcuchy, które go więziły. Jego przetrwanie zależało nie tylko od fizycznej wytrzymałości, ale od głębokiej transformacji jego rozumienia wolności i wartości samego siebie. Między górami obejmującymi prastare tajemnice, incydent na zawsze zmieniłby los Miguela. W popołudnie, gdy burza rysowała niebo swoimi palcami światła i cienia, młodzieniec odkrył schowane między stronami starej książki zdjęcie swojej matki. Żółknięty przez czas papier przechowywał jej wizerunek. Młoda, uśmiechnięta, z oczami, które zdawały się przebywać dekady i szeptać bezpośrednio do duszy Miguela. Każdy rysunek tej twarzy przedstawiał połączenie, którego Carlos nigdy nie mógł zerwać, czystą, niezłomną miłość matczyną, Jego palce drżały, gdy delikatnie wędrowały po fotografii. Zgubione wspomnienia zaczęły się układać jak fragmenty mozaiki. Zapach jej włosów, delikatny dotyk jej rąk, opowieści opowiadane przed snem. W tej chwili Miguel poczuł, że jego matka nie jest całkowicie nieobecna, ale mieszka w każdym wspomnieniu, każdym oddechu. Burza na zewnątrz wydawała się dialogować z wewnętrzną burzą Miguela. Grzmoty przerywały ciszę, podczas gdy ciche łzy spływały po jego twarzy. Ten obraz nie był tylko portretem, ale manifestem nadziei, wezwaniem, by się nie poddawał. Na fotografii jego matka miała prostą sukienkę, ale jej oczy były przepełnione godnością. Jakby przez ten postarzony papier instruowała go. Walcz, mój synu. Twoja odwaga jest większa niż jakakolwiek opresja. Każda wylana łza przekształci się w siłę, każda chwila bólu w naukę. Miguel zrozumiał, że jego historia nie zakończy się na uległości narzuconej przez Carlosa. Ten portret był portalem do jego prawdziwej tożsamości, świadectwem, że nosił w sobie tę samą odporność, co jego matka. Burza na zewnątrz zaczynała się uspokajać, tak jak burze w jego sercu. Coś głębokiego przeszło przez niego. W tej chwili energia odnawiająca, niemal nadprzyrodzona. Jego determinacja kiełkowała jak ziarno posadzone w jałowej glebie, gotowe stawić czoła wszelkim przeciwnościom. Portret jego matki nie był tylko obrazem, lecz cichym zobowiązaniem wobec własnego losu. Życie Miguela rozpoczęłoby nową narrację od tego momentu. Chłopiec, który wcześniej uginał się pod ciężarem opresji, teraz się unosił, wspierany przez pamięć o miłości, której Carlos nigdy nie mógł zmazać. Jego spojrzenie, wcześniej przygaszone, odzyskiwało blask nadziei. Odkrycie tej fotografii miało oznaczać początek prawdziwej drogi ku wyzwoleniu. Szare niebo groziło upadkiem, gdy Rafael pojawił się we wsi. Jego kroki, powolne i przemyślane, ujawniały prastare mądrości, które kontrastowały z opustoszałym krajobrazem. Miguel, obserwując z daleka, poczuł coś innego w powietrzu, mieszankę nadziei i tajemnicy, która zdawała się otaczać tego dziwnego podróżnika. Rafael nie był zwykłym człowiekiem. Jego głębokie oczy nosiły nieopowiedziane historie, a jego znoszona kurtka wskazywała na długie przebyte podróże. Zbliżając się do Miguela, nawiązał cichy kontakt, który wykraczał poza słowa, jakby intymnie rozumiał ból młodzieńca. Znam twój ból, powiedział łagodnie Rafael, i przyszedłem, aby zaoferować szansę na przemianę. Jego głos brzmiał jak szept natury, niosąc nadzieję i tajemnicę. Miguel, początkowo niepewny, poczuł dziwną więź z tym nieznajomym, który zdawał się znać jego duszę. Podróżnik ujawnił tajemne wiedzę o więzi między ludźmi a naturą, Mówił o wewnętrznej sile zdolnej przezwyciężyć wszelkie przeciwności, o mocy, która zamieszkuje poza sferą fizyczną, w obszarach odwagi i wytrzymałości. Jego nauki nie były lekcjami, ale głębokimi objawieniami, które dotykały istoty bytu. Zbudujemy schronienie, powiedział Rafael, nie tylko z drewna i kamieni, ale z marzeń i nadziei. Zaproponował Miguelowi święte zobowiązanie. Nigdy nie rezygnować ze swoich marzeń, pielęgnować nadzieję nawet w najciemniejszych chwilach i wierzyć, że jego historia może zostać napisana na nowo. Propozycja była jednocześnie prosta i skomplikowana. Budować nie tylko fizyczne, ale i emocjonalne schronienie. Miejsce, w którym Miguel mógłby połączyć się z własną godnością, przekształcać swoje bóle i odnajdywać wewnętrzną siłę, aby stawić czoła Carlosowi i jego opresjom. Rafael poprosił Miguela o przysięgę, aby utrzymał przy życiu swój wewnętrzny płomień, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Milcząca przysięga, złożona nie słowami, ale blaskiem w oczach chłopca, który w końcu dostrzegał możliwość przemiany. W tej chwili zdarzył się mały cud. Natura wokół zdawała się szeptać aprobatę, wiatry niosły obietnice odnowy. Miguel czuł, że jego życie ma wkrótce się zmienić, że to spotkanie nie było przypadkowe, lecz wezwaniem do jego prawdziwej drogi ku wyzwoleniu. Zobowiązanie zostało zawarte. Nie za pomocą głośnych słów, ale dzięki pulsującej nadziei, która na nowo obudziła się w sercu Miguela. Rafael był więcej niż podróżnikiem. Był posłańcem możliwości odkupienia, nosicielem wiedzy, zdolnej uwolnić uwięzione dusze. Transformacja miała wkrótce się rozpocząć, a Miguel, z 12 latami życia naznaczonego bólem i uległością, w końcu czuł, że jego historia może być inna. Nowy rozdział się otwierał, obiecując odwagę, miłość i odzyskanie utraconej godności. Droga Miguela pod przewodnictwem Rafaela okazała się głębokim procesem wewnętrznej i zewnętrznej przemiany. Kolejne dni po spotkaniu z tajemniczym podróżnikiem stały się serią nauk, które wykraczały poza fizyczne granice wioski, przenikając najintymniejsze warstwy duszy młodzieńca. Rafael uczył Miguela, aby postrzegał naturę nie jako element zewnętrzny, ale jako żywy organizm głęboko związany z człowiekiem. Każda lekcja była metaforą przezwyciężania trudności. Obserwując wspólnie wzrost małego ziarna, Rafael ukazywał, jak wytrwałość i troska mogą przekształcić to, co wydaje się kruche, w coś niezwykle odpornego. Wyjątkowe wyzwania fizyczne splatały się z emocjonalnymi próbami. Miguel uczył się budować schronienie, stosując prastare techniki, gdzie każdy kawałek drewna symbolizował warstwę jego własnej wewnętrznej rekonstruacji. Ręce, wcześniej zniszczone przez przymusową pracę, zaczynały zyskiwać zręczność i pewność siebie. Każde narzędzie w ręku, każdy zawiązany węzeł symbolizował jego rosnącą autonomię.
Noce były świętymi momentami refleksji. Rafael dzielił się historiami innych dusz, które przezwyciężyły trudności, tkając narracje, które karmiły nadzieję Miguela. Te opowieści były nie tylko słowami, ale nasionami odwagi zasadzonymi w jego zranionym sercu, odżywiając zdolność do wytrzymałości i przekształcenia. Autoakceptacja stawała się jednym z głównych wewnętrznych wyzwań Miguela. Emocjonalne blizny pozostawione przez Carlosa nie znikały łatwo. Rafael prowadził go przez ćwiczenia oddechowe i połączenia z naturą, ucząc go uznania swojej wewnętrznej wartości, niezależnie od doznanych agresji. Żałoba po stracie matki, wcześniej świeżą raną, zaczynała przekształcać się w siłę napędową. Miguel rozumiał, że uczczenie pamięci matki oznacza kultywowanie wytrwałości i dobroci, które reprezentowała. Każda wylana łza stawała się energią odnowy, każde wspomnienie paliwem dla jego drogi uzdrowienia. Wyzwania się nasilały, ujawniając głębokie warstwy jego niepewności. Miguel stawiał czoła swoim lękom, nie poprzez starcia zewnętrzne, ale poprzez introspektywną podróż kierowaną mądrością Rafaela. Uczył się, że prawdziwa odwaga nie polega na braku strachu, ale na zdolności do działania, nawet kiedy strach istnieje. Natura aktywnie uczestniczyła w tym procesie uzdrowienia. Góry, strumienie, drzewa zdawały się szeptać prastare tajemnice przezwyciężania. Miguel stopniowo rozumiał, że jego indywidualna historia była połączona z szerszym tkaniną istnienia, w której każde istnienie ma cel i wrodzoną zdolność do regeneracji. Chwile zniechęcenia były akceptowane jako część naturalnego procesu. Rafael uczył, że wrażliwość nie jest słabością, ale głęboką formą odwagi. Miguel uczył się przyjmować swoje emocje, rozumieć, że jego łzy i wahania są równie ważne jak jego chwile siły. Pod koniec każdego dnia Miguel czuł, że buduje więcej niż fizyczne schronienie. Tworzył swoją własną wolność, przekształcając granice swojego istnienia, przygotowując się do ostatecznego starcia, które przeznaczenie mu zapewniło, nosząc ze sobą nie tylko wiedzę, ale prawdziwą transformację jego istoty. Decydująca konfrontacja wybuchła jak burza emocji nagromadzonych. Miguel, z przyspieszonym sercem, patrzył na Carlosa bez strachu, w końcu rozumiejąc, że jego prawdziwa siła nie leży w uległości, ale w odwadze obrony swojej godności. Oczy Carlosa, wcześniej narzędzie zastraszania, teraz napotkały niespodziewany opór. Miguel był inny. Jego gesty były bardziej zdecydowane, a jego spojrzenie niosło determinację, która przedostawała się z lekcji, które otrzymał od Rafaela. Mały drewniany dom stał się sceną dla cichej walki. Każdy ruch Miguela reprezentował deklarację wolności, każdy jego oddech niósł energię lat ucisku, które wreszcie znalazły ujście. Nie był już dzieckiem skurczonym, ale młodym, który postanowił napisać swoją własną historię. Carlos próbował użyć swojego zwykle autorytatywnego tonu, ale jego słowa napotkały mur odporności.
Miguel nie spuścił wzroku, nie zadrżał. Jego ręce, wcześniej będące narzędziem wyczerpującej pracy, teraz symbolizowały jego newly odkrytą autonomię. Napięcie było namacalne. W otoczeniu wybrzmiewały lata urazów, nałożone milczenia i upokorzenia. Miguel rozumiał, że ten moment wykraczał poza proste starcie. Reprezentował jego emocjonalne wyzwolenie, jego wewnętrzną rekonstrukcję. Z pewnym spokojem i siłą Miguel wyraził swoje pragnienie szacunku. Nie jako prośbę, ale jako deklarację. Jego słowa były wynikiem wewnętrznej podróży, zbioru lekcji wyciągniętych z trudnych godzin, w chwilach samotności, w milczących naukach Rafaela. Carlos w obliczu tego nieoczekiwanego przekształcenia poczuł, jak jego władza domyka się. Dziecko uległe, które znał, ustąpiło miejsca młodemu, który był świadomy swej wartości, kimś, kto nie zaakceptowałby już być umniejszanym lub źle traktowanym. Scena rozwijała się jak taniec wyzwolenia. Miguel nie dążył do zemsty, ale do sprawiedliwości. Jego postawa komunikowała jednocześnie przebaczenie i determinację, ujawniając dojrzałość, która wykraczała poza jego wiek. W kulminacyjnym momencie nie wygrała siła fizyczna, ale siła moralna. Miguel pokazał, że prawdziwa odwaga nie polega na pokonaniu drugiego, ale na wewnętrznym wyzwoleniu, na zerwaniu niewidzialnych łańcuchów opresji. Cisza, która nastała, była bardziej wymowna niż jakiekolwiek słowo. Carlos, pokonany nie przez agresję, ale przez wewnętrzną transformację Miguela, rozumiał, że jego panowanie dobiegło końca. Zmiana była nieodwracalna. Miguel wziął głęboki oddech, czując, że ten moment oznacza nie tylko koniec cyklu ucisku, ale początek nowej drogi ku odkryciu siebie i wolności. Epilog objawił się jako moment głębokiej przemiany, nie tylko dla Miguela, ale dla całej wioski. Budowa magicznego schronienia kierującego się naukami Rafaela symbolizowała więcej niż zwykłą konstrukcję. Reprezentowała rekonstrukcję nadziei i godności. Miguel, teraz transformowany przez zdobyta wiedzę, patrzył w horyzont innymi oczami. Jego ruchy przenosiły bezpieczeństwo, które było mu wcześniej obce, wewnętrzną siłę, która promieniowała poza jego istnienie. Schronienie, które zbudował, stało się punktem odniesienia, nie tylko fizycznym, ale symbolicznym znakiem oporu i odrodzenia. Społeczność, wcześniej milcząca i bierna, zaczynała budzić się do nowej rzeczywistości, widząc Miguela nie jako młodzieńca uległego, ale jako symbol odwagi. Jego techniki uprawy, nabyte od Rafaela, stopniowo przekształcały jałową ziemię w urodzajny teren możliwości. Carlos, stawiony w obliczu zmiany, widział, jak jego władza cicho się rozpada. Autorytet, który wcześniej sprawował brutalnie, tracił teren w obliczu spokojnej siły Miguela. Ojczym, niezdolny zrozumieć tę nową dynamikę, był bezsilny.
wobec transformacji, którą wywoływał jego pasierb. Zwierzęta, dawni towarzysze Miguela, zdawały się świętować tę zmianę. Stary koń, wcześniej niemy świadek jego bólu, teraz kroczył u jego boku jak sojusznik, symbolizując głębokie połączenie między młodzieńcem a naturą. Wspomnienia matki, wcześniej źródła bólu, przekształcały się w paliwo dla jego odporności. Miguel czuł, że obecność matki towarzyszy mu w każdej decyzji, w każdym geście odwagi. Było tak, jakby przez swoją podróż jego matka w końcu odnalazła pokój i sprawiedliwość, które jej odebrano. Wioska zaczynała kwitnąć, nie tylko w swoim aspekcie fizycznym, ale także w swojej społecznej istocie. Ludzie, którzy wcześniej odwracali wzrok, teraz chcieli uczyć się od Miguela. Jego techniki uprawy, szacunek dla natury i zdolność transformacji stawały się modelem. Rafael, tajemniczy podróżnik, z daleka obserwował dzieło, które pomógł zasadzić. Nie jako interwencjonista, lecz jako milczący strażnik, który wiedział, że prawdziwa zmiana pochodzi od wewnątrz. Jego rola była jedynie obudzeniem siły, która już istniała w Miguelu. Pojednanie z przeszłością działo się w naturalny sposób. Miguel nie dążył do zemsty wobec Carlosa, ale do zrozumienia. Jego siła tkwiła w zdolności do przebaczenia bez zapominania, do wzrastania bez noszenia urazów, do budowania bez niszczenia. Na koniec, to, co można było dostrzec, to więcej niż indywidualna historia. To świadectwo, że nadzieja może zakwitnąć nawet na najbardziej jałowych ziemiach, że odwaga ma moc przekształcania nie tylko osobistych losów, ale i całych wspólnot. Miguel stał się nie tylko głównym bohaterem swojej własnej historii, ale także latarnią inspiracji dla wszystkich wokół. Zakończenie Miguela wykracza poza przeżywany ból. Oznaczając swoją podróż, rozumie, że miłość matki oraz jego własna odporność były latarnią nadziei. Przezwyciężenie nie polegało na pokonywaniu Carlosa, lecz na przekształcaniu blizn w siłę wewnętrzną. Jego historia ujawnia, że prawdziwa odwaga rodzi się z umiejętności kochania, nawet po głębokich cierpieniach.